Polonia z Odessy zwróciła się o pomoc do zaprzyjaźnionej jeleniogórskiej firmy. I tak powstała akcja Pomoc dla Polaków w Odessie. Akcję patronatem honorowym objął prezydent miasta.
Potrzebne są produkty do takiego bezpośredniego, codziennego przeżycia. Nie życia, tylko przeżycia, bo nawet taki powerbank pozwala na to, żeby był ten kontakt ze światem, kontakt z najbliższymi.
Polonia od początku wojny przygotowuje obiady dla żołnierzy oraz wolontariuszy, a także pomaga w szpitalu. Sytuacja w Odessie jest coraz trudniejsza.
Każdy, kto mógł, sprowadził generatory prądotwórcze, które są na benzynie, na paliwie i jak nie ma światła, no to po prostu cała Odessa huczy i tak jest z całą Ukrainą, wszędzie, gdzie jest blackout, wszędzie, gdzie są wyłączenia.
Pomóc można na dwa sposoby. Pieniężnie za pośrednictwem portalu zrzutka kropka p l. Za zebrane pieniądze zakupione zostaną wspomniane już powerbanki, a także lampy akumulatorowe i lampy L E D. Można też przynieść potrzebne produkty żywnościowe.
Zapraszamy też wszystkich mieszkańców Jeleniej Góry, okolic, nie tylko, do przekazywania konserw mięsnych i rybnych.
To jest również i co nas wzruszyło bardzo, żywność dla psów i kotów, ponieważ nasi bracia mniejsi też tam cierpią.
Akcja, jeżeli chodzi o zbieranie konserw i żywności dla zwierząt, odbywać się będzie w recepcji hotelu na ulicy Złotniczej. Jest to od ósmej do dwudziestej.
W pomoc włączyły się także spółki miejskie.
Z panem prezydentem na czele jesteśmy jak gdyby gwarantem takim, no też można powiedzieć, szyldem dla tej akcji, żeby ktoś sobie nie pomyślał, że to znowu jest jakaś akcja, nie wiadomo do kogo to trafi.
Całe stowarzyszenie dołączy się do wsparcia Wojska Obrony Terytorialnej, też wolontariuszy, którzy nie mają czasu do gotowania. Po prostu wspieramy gorącymi obiadami i też suchym prowiantem. I w ciągu roku y, codziennie tych obiadów powstaje około siedemdziesięciu.
To nie pierwsza jeleniogórska akcja skierowana do mieszkańców Ukrainy.
Do tej pory robiliśmy, staraliśmy się pomóc w Siewierodonecku, w Równym, w Tarnopolu. Dzisiaj będziemy starali się pomóc właśnie tam Polonii w Odessie, jak będzie potrzebna, ale ja myślę, że to, to się nie skończy na tych powerbankach i na tej, na tej etapie wysłania tej części żywności. Prawdopodobnie nawiążemy stałą taką współpracę, współpracę i do momentu, kiedy będzie nasza pomoc potrzebna tam, będziemy starali się pomagać.
Zbiórka Pomoc dla Polaków w Odessie trwa do dwudziestego lutego.